Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Od Komuny do Fortuny. I ze mną oczywiście jest Ziutek, który tutaj uszczelnia przyczepę, znaczy nasz rozrzutnik w sumie.
Dobry! Co tu, ale tu dziura.
No ty, no to już trochę lat ma, to trochę wypróchniał. Ale ogólnie to zostawcie hashtag prasowanie i przypnę wam serduszko.
A mać.
A Ziutek poszedł pewnie w
Sąsiad! Wypadł z tego pola! No.
tamten gonie sąsiada.
Kurwa.
No, ogólnie to myślałem, że za potrzebą pobiegłeś, bo aż tak cię wyrwało, mówię, już cię nie ma tu.
Nie, to mędę zauważyłem, że coś tam kmini, kurwa, chyba z fajkami. Aby podpaliło się coś.
A ten, ogólnie to ja siadam do 60. Ziutek, jeżeli mogę cię prosić, otworzysz mi wierzeję i podepniesz mi prasę.
Tam co otwórz.
No weź, no. No zarycz, no.
Co?
Nie słyszałeś tego ze Shreka?
Ja nie słyszałem, bo tu 60 głośno chodzi.
Otwórz wierzeję!
Dobra. Ty, zawias się zaciął.
O. Jezu, no szarpnij za to, tak jakbyś... O, no właśnie.
Kurwa. Idź mnie stąd.
Dobra, tylko teraz tak, powoli tutaj, żeby nic nie urwać. No i ogólnie mamy godzinę gdzieś około 16.
No, podpinny.
Pieniądze za rzepak dalej nie przyszły, jeszcze poczekamy z 2 dni. Jak nie przyjdą, to no jedziemy chyba tam do nich. Niech nam pieniądze oddają. Gdzie ty jesteś?
A przy 30.
No miałeś mi podpiąć, chadziaju, ty.
Kurna, ty upośledzie, miałeś przecież sam podpiąć, to już Bozia rączki dała chyba, co?
No i będę się z tym ciągał, wiesz, że mi ostatnio ten kamień na rękę spadł, ręce mam pokaleczone.
Jak ty jesteś normalnie inwalida, no nie umie sobie chłop poradzić z maszynami, to co, będę latał ci na pole podpinać specjalnie z drugiego końca pola?
No nie, no ale jak przy domu jesteśmy, wiesz, że mnie ręka teraz boli. Mam posmarowano tym amolem, to...
A. A co mnie to obchodzi, kurna, jak ja sobie nogę zwaliłem, to każdy nie pomagałeś, tylko musiałem sam zasuwać, nie narzekałem. A ten...
Wiesz, gdzie masz na pole jechać, czy nie?
Co? Będę wiedział, o ile się nie mylę.
Dobra. Tutaj po prawo jedziesz i potem dalej to już chyba dotrwasz, dojedziesz.
Poczekaj, bo to które było w końcu?
Jezu, tak na pamięć to ci nie powiem, no. Jedziesz tutaj tak jak ja, wyjeżdżasz w prawo, jedziesz asfaltówką i potem w lewo i no, są takie dwa powapnowane, tam sąsiady mają i pomiędzy nimi jest nasze. To te.
Dobra.
Dobra, dzisiaj takie wieczorne akcje, dlatego no, że trzeba to zrobić, trzeba poprasować i trzeba dokończyć żniwa. Ostatnie pole dzisiaj Ziutek jedzie kosić. No stwierdziliśmy, że już nie chcemy kolejnego odcinka ze żniw. Dlatego Ziutek dzisiaj będzie sobie tam kosił. Najprawdopodobniej ja poprasuję to, co mamy do poprasowania. Jeżeli uda mi się... A, pewnie ciągnik ci zaprowadzić, co?
Tak, bądź moim podwładnym.
Dobra, to tam trochę obieć i ja ci przyjadę tym ciągnikiem. Nie będę taki wredny jak ty, że ty nic byś tylko nie robił, najlepiej to ten.
Ja to sobie sam na pole bym musiał zaprowadzić, a widzisz, a ja będę miły, ja ci przyprowadzę.
Powiedział gościu, coś nie chciał sobie sam zaczepić, tylko musiał mnie wzywać, no.
Rozumiesz, że ręka mnie boli?
A mnie noga bolała i co, nie narzekałem.
A ja wam tu widzowie powiem, że tutaj wareczkę w ciągniku mam, bo dzisiaj za dużo po drogach publicznych nie będziemy jeździć. To mogę sobie tutaj wareczki trochę pospróbować, wasze zdrowie. A, dobra. Ziutek, ty tam masz jakieś coś, nie coś? Halo, Ziutek.
Ach.
O, też chleje. Nie no, ale końcówkę żniw to prawie, że trzeba, nie? Czekajcie.
Ach, tak, dokładnie.
Ty, ale ty to tam trochę po tych drogach będziesz jeździł, ja to tam... Dzisiaj to nie ten, ty to tam na spokojnie.
Tam. Kurna, zadzwonię, że jestem od Zbyszka, kurna, a on tam policjantem jest, tu dam radę.
Jo. A potem się okaże, że Zbyszek to tak naprawdę to zamiatał na komendzie, a nic innego robił. Już my tak raz mieliśmy znajomego w tym. Ja to mam wtyki w policji, mi to nic nie zrobię. No, się okazało, że mu nic nie zrobię, bo żółte papiery miał. Dobra, tutaj sobie zawiniemy.
Haha.
I co, znalazłeś te pole?
Mógłby mieć...
<coughs>
Tak, mógłby mieć i czerwone papiery.
Ty, powiem ci, że my wczoraj na tej zabawie byli, a teraz tak mnie ten, na kaszel bierze. Żeś mówiłem, że się ubiorę, to nie, chodź, lecimy, nie ma czasu, no. Pojechałem w samej koszulce i tak się skończyło.
Ja by... <laughs>
<coughs>
Skończył na dachu.
Nie no, nie, no, tak źle nie było. Ale ogólnie ci powiem, że no słabo się dzisiaj czuję, kaszleć mi się chce. Jeszcze tutaj się kurzy, to tym bardziej się kaszleć chce. I to nas...
A to ja mam powiedzieć.
Dobrze, że chociaż żniwa skończyliśmy, bo ja bym na tym kombajnie to nie wytrzymał, nie? Fakt, że w tym roku ty więcej kosiłeś ode mnie, ale...
Bo ty jesteś leniem patentowanym.
O, zaraz, zaraz. Czekaj, bo tu jakiś samochód jedzie, zaraz w niego przywalę.
Pewnie...
No jedź, dziadu.
Nie.
Nie będę już wyjeżdżał.
I cyk.
Ale ci powiem, że tak spodziewałem się, że kostek będzie z 50, a tu będzie bardzo mało. Czekajcie, wyjdę, to kostkę wezmę, bo ja zaraz podbierak wciągnie. O, tutaj sobie położymy. A najgorzej to mnie się zbierać tego nie chce, ci powiem, wiesz. Tak nie lubię zbierania tych kostek. Trzeba pierwszy chyba jakiś nowy nabytek, to jakoś praskę ogarnąć, taką wiesz, rolkę, nie? Tura mamy, to w sumie żadnego problemu, bo nie było z pozbieraniem tego.
Jo.
Jakieś widły bym uspawał na szybko. Dwa kły, jakiś kawałek rury i dobra.
Druciarz, jak to się mówi.
Ty na. Widziałeś kiedykolwiek, żeby ktoś... Widziałeś kiedykolwiek oryginalne widły do tego? Do takiego tura?
Tak.
Do bel?
Tak, tak.
Do takiego dwusekcyjnego.
Tak.
No i na jakiej zasadzie to jest zrobione?
To dwusekcyjnego.
No do dwusekcyjnego. Do takiego jak my mamy to.
Na linkę, no to masz jednosekcyjny.
A, no to jednosekcyjny, sorry, myli mi się to.
Inwalido.
O Jezu. O, obsiądź tam.
No to byś musiał ten. Byś musiał to taką kratę jak jest wyspawać, dziury wymierzyć, czy są i tam na te kły i okej.
Ja tam na przykład bym zrobił tak jak ten. Jak mam u siebie w realu, w sensie ja mam u siebie kawałek takiej rury,
Dobra, tam się znasz, pojedziemy do Miraska, on tam ma jakieś tam po parę tam złoty, takie coś, stare części to się weźmie, znajdzie takie widły i o.
Jo. Albo jak nie, to może wiesz, zainwestujemy i kupimy tura jakiego lepszego. Trzysekcyjnego, coś ten tego.
Patrz, burżuj dostał pszenicy kopa trochę i od razu zaczął świrować.
No ty chłopie, jak my to pszenicę sprzedamy, to będziemy dwa tygodnie będziemy pili, a potem trzy będziemy nowych nabytków szukali.
Może kurwa? Ty, kurwa, ty od razu może jedźmy pociągnik, co?
Nie no, ciągnik to nie, ale jakiegoś grata tutaj by się przydało kupić, jakąś maszynę, co?
Ja to se WS-kę kupię.
Ta, za nasze ja ci kupię, kurwa. Ale już jakiegoś maluszka, coś ten tego można by było zakupić.
Ja pierdolę, ale wstyd.
No, masz rację w sumie, golf już lepszy, co?
O, no jeszcze bym przeżył.
Wiesz, co ci powiem? Jednej rzeczy mi w tym ciągniku brakuje.
No.
Jakiegoś uchwytu na sok. Bo tak prasuję, prasuję i muszę jedną ręką trzymać, a to tak niewygodnie jedno kręcić, ty.
A wiesz czego mi brakuje?
No.
Kabiny, bo ani kabiny, ani uchwytu, ani klimy. Nic.
Jo, a tam jak w zbiorniku coś już się pokazuje, podjechać, czy...
Pełny.
O, to przyjdziesz sam, <laughs> czy mam ci podjechać?
<laughs> Ruszaj dupę, nie denerwuj mnie.
Bo jednak mi się nie chce, ty. Jednak się rozmyśliłem. Trochę daleko stamtąd iść.
<laughs> Ruszaj dupę, nie denerwuj mnie.
Dobra, to zaraz przyjadę. Czekaj.
<laughs> Kurwa. Będę latał.
U siebie robisz za darmo, czyli ci się nie śpieszy.
Chłopie, ja jestem normalnie brudny, zakurzony, a ty jeszcze mówisz mi, żebym na wiochę szedł uwalony. Gdzie ty poważny jesteś?
A myślisz, że ja to czysty jestem, że to co?
Ci, kurwa, na pewno ci czystszy niż ja, bo ja tu kabiny nie, a ty chociaż kurwa nad łbem coś masz.
A tam to co ja mam. Chłopie, jak tu z tyłu taka dziura, że normalnie ja się cieszę, że ja nie wypadłem.
Ta dziura tam. Fandzolisz głupoty teraz.
Dobra, lecę do ciapka. Ogólnie spytacie się czemu znowu rozrzutnik jest przy ciapku. Ale stwierdziliśmy, że no do pracy jednak będzie lepsza 60 od ciapka. O, cyk, czwóreczka i lecimy.
Ruszaj się tam.
Kierunek wrzucamy, no już lecę. Teraz żebym ja se przypomniał, <laughs> gdzie to było. Ale chyba będę pamiętał. No ale pięknie będzie jak... Ty, co ty żeś zrobił, że... O że tu wszystkie samochody stoją. <laughs> Ty na pewno na polu jesteś.
<laughs> No jakbym miał nie być mnie na polu.
Chłopie, jak tu z 20 samochodów stoi, jakiś wypadek był. Musi Mariolka znowu pijana jechała.
<laughs>
Chłopie, ale ty się śmiejesz, tu czekaj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Koło 20 samochodów stoi.
Kurwa, lecę tam, zobaczę do chuja.
A ja tu nie przyjadę, ty.
<laughs> O kurwa, czekaj. Biegnę się, z zadyszki złapałem.
Nie no, nie przyjadę koło nich.
Gdzie ty żeś pojechał?
No prosto asfaltem.
Ty ty gamoniu, ty.
Bo ja się zapatrzyłem, mi się aż pomyliło.
Kurwa, tu jest.
Czekaj, czekaj, bo żeby do nich nie dołączyć.
Kurwa. Ja pierdolę, toś tu wypadek jest.
Cicho. Szybko cofamy i spierdzielamy stąd, bo jak policja przyjedzie, jak mi każe odmuchnąć, to chuj.
Ruszaj dupę! Dawaj, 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 Guido, szybciej, ruszaj dupę.
Już mnie nie puszczą, czekaj, żebym nic nie przywalił, bo jeszcze towarkę ze sobą wziąłem, Boże, jak mi dmuchnąć każą, dobra, dawaj, szybko.
Szybciej, ruszaj dupę, kurwa mać.
Ładuj się na przyczepę.
Kurwa, nosi na lewo, prawo. Towarka.
Cicho. O, ale na pewno to by tu nie podjechał. Ty, chyba od sąsiada trzeba będzie kupić, pożyczyć tego wapnowozu.
Ruszaj się.
O, trochę nawet tu ten. I zwapnować u nas te pola, bo to tak trochę bieda będzie bez wapna.
Ty to teraz lataj przez dróżką tam do 60.
Jezu. Ale teraz to już piechotą to tam mogę sobie iść, to mnie nie złapie.
<laughs>
Dobra, to już se podjedziesz. Ściapka zgaszę.
Oż ty kurwa. No co za bamber, pełen kurwa header. Ej. Co za łeb. Dobra.
Dobra, dasz sobie radę. Ja lecę do...
Jesteś tandeta.
Lecę do 60. Ty, czekaj, policji tu nie ma, bo jak mi dmuchnąć każe, ale chociaż piechotą to se mogę iść. Jak mi udowodnię, że ciągnikiem jechałem? Nie udowodnię. Chyba.
Twoje odciski palców na kierownicy.
Ura. A coś to mój Czekaj, gdzie ja poszłem? Ty, ja to już wczorajszy. <laughs> Ty, jakaś ta warka mocna.
Alkoholik, no.
Dobra, czekaj.
I ty.
I...
Dobra.
O kurwa, zazgrzytała 60 skrzynia do roboty, ty. Dobra, tu se...
No ty dać. A kto będzie naprawiał? Ja.
A, ty tam się znasz, ta. Jak ty kiedyś złożyłeś skrzynię biegów bez biegów.
Ty jesteś jak John Cena, nie? Ty rzucasz biegi bez dotykania dźwigni.
A kto rozwalił tą skrzynię? Oczywiście ty, bo <laughs> wrzucałeś bieg bez tego, bez sprzęgła.
A tak się da. Ogółem, ja jestem takim profesjonalistą, że ja umiem. A ty się śmiejesz? Kiedyś w realu, nie?
Powiedział to... O Boże.
Coś tam od rozrzutnik odpinałem, co nie? I na telefon się zapatrzyłem. I tak z przyzwyczajenia w jednym <laughs> ręku telefon, a w drugim, wiesz, bieg wrzuciłem, nie? I takie, kurwa, sprzęgła nie wcisnąłem. Ale wiesz, normalnie jechał, nie?
Boże.
Nawet nie zazgrzytałem. Fakt, że na wolnych obrotach chodził. I się akurat wbiłem w ten, wiesz, w te, no, co ja chciałem powiedzieć? A, się wbiłem akurat w te obroty, że nie zazgrzytało. Ale miałem taką fazę, co ja zrobiłem? Ale dużo jest na TikToku, że jak dzieci, znaczy dzieci, jak dużo osób się chwali, że o, to bez sprzęgła można wrzucać.
Chłop na fazie.
No można. Ja to zrobiłem w wieku, nie wiem, 11 lat, przypadkiem.
Powiedział też, ty to jesteś taki mechanik normalnie, że wlałeś normalnie oleju rzepakowego do zbiornika zamiast paliwa.
A weź, nie oczerniaj mnie, dobra, ziutek, bo się wyda, kto pijany ciapkiem spowodował wypadek w 83, tak?
Wyda to się, <laughs> kto właśnie taki ruch zrobił w 73, kurna mać.
Ty, ale musi być gdzieś jakiś komunikat na tym, w internecie czy coś, bo żaden <laughs> samochód nie jedzie. Jak wcześniej jechało z 20, to teraz żaden nie jedzie, chyba wszystkie tam stoją.
Ja pierdolę się, jaki korek normalnie jak na Marszałkowskiej.
Z całej wioski samochody się spotkały, nie? No i co, no. Teraz można po pijaku jeździć po wsi, już nikt nas nie złapie.
Na wódkę pochlały.
Ale już nas nic nie złapie, bo wszystkie samochody tam. Jak wypadek, panie władzo, spowodujemy, jak wszystkie samochody tam stoją.
Jo.
Dobra, ogólnie jedno pole zaraz będę miał poprasowane. A najgorsze jest to, że mi się tego nie chce strasznie zbierać.
Będzie zbierał, będzie zbierał.
Pożyczymy od sąsiada przyczepę, bo zostawimy na rozrzutniku kostki. Chyba. Znaczy co ja gadam, na rozrzutniku zostawimy zboże. A kostki załadujemy na przyczepę, nie? Od sąsiada pożyczymy i od razu zdejmiemy.
Którego pogoniłem właśnie z pola.
Nie, no to ci nie od tego sąsiada mi chodziło, od tego naszego, co miałem to, dyskówkę brać, ale stwierdziłem, że jednak nie.
Nie.
Jak on tam miałby się, nie pamiętam. Wiesz, o którego mi chodzi.
Ryszard.
Tego, co tam na rogu mieszka.
No to Rysiek, Ryszard.
No, to może i Rysiek, no.
No.
Ale jo, to dobry gość, zawsze tam poratuje, jak jakoś maszyny trzeba czy coś. Czy nawet tam on trochę tymi maszynami handluje, czy to słomę skupuje właśnie.
To dobry chłop, ja tam na niego nie narzekam. Ziutek to z każdym kosem ma, bo on się zawsze na dyskotekach bił. Bo on zawsze się do cudzych dziewczyn się kleił, nie Ziutek?
Nie. Powiedz, a kto ostatni, a kto wczoraj kurwa na imprezie dostał w łeb?
No.
Kto, bo się upiłeś? Kto do kogo podrywał? Oho, no i w łeb dostałeś.
Niczego nie pamiętam, więc to nie jest prawda.
O. <laughs> O, niczego nie pamiętam, bo dostałeś w cymbał i ci się film urwał.
Niczego nie pamiętam. <laughs> Jak to na Fame MMA typ powiedział.
<laughs>
Po pierwsze to tego nie pamiętam. A <laughs> po drugie to nieprawda, nie?
Ja, no kurna, dostałeś w cymbał i tyle pamiętasz z tego, a teraz my udajesz świętego i głupa, że nic nie wiesz.
A tam gadasz głupoty.
Z takim limem, taką pod okiem żeś przylazł, kurna, dziot. Ja przynajmniej jak walczyłem, to tak złoiłem, że wyszłem z tego obronną ręką, a ty jak zacząłeś, to już leżałeś jeszcze z podbitym okiem. I jeszcze pizgany.
Dobra, o, obsiądź weź. Jakbyś ledwo chodził, to też byś tak skończył.
No, ja nie ty, pamiętaj, ja umiem się bić.
Mhm. Nie denerwuj mnie, bo zaraz będzie podział gospodarstwa. Ja biorę 60 i większość krów, a ty bierz 30 i myszy.
<laughs> Co jeszcze wymyślisz?
No, zostawię ci szczura jeszcze jakiegoś jednego i dobra. I se prowadź hodowlę <laughs> jedwabników.
O, ty kurwa gnido.
Będzie mnie tu obrażał we własnym domu. Wiesz co? Żeby dziadek znaczy żyje oczywiście, ale żeby dziadek nie żył, to by się w grobie przewracał. Ale że żyje, to się w łóżku z jednego na drugi bok przewraca. Ty dziadu, ty.
Żeby kurwa pomyślał, co jego drugi syn to tak się wymądrza, wiedział co robi, to by on już dawno kurwa na zawał zszedł.
Tatuś byłby dumny, że tyle dziewczyn.
Tak, tak.
Co? Kto zawsze ściany w dyskotece podpiera, ty? Ja wolę po mordzie dostać, chociaż wiem, że żyje.
Powiedział, co wiedział jeden łeb, to ty zawsze, no to właśnie sam powiedziałeś, że ja najlepsze to normalnie branie mam i że lecę, a ty kurna stoisz pod ścianą i gówno robisz.
Weź, weź, nie denerwuj mnie. Ty, jak ty... Ech. Jak ty
O, no i co?
ostatnio kobietę, jaką ty widziałeś, jakby krowy majtki nosiły, to ty byś nigdy nie widział wiadomo czego. O kur...
Coś ty...
O Jezu. Cicho!
Jeszcze za ty.
Wiesz co, przez ciebie...
<laughs>
Cicho, cicho, Ursusa urwie w pół.
No i masz karmę. Karma za pyskowanie.
Ja ci przypominam, że jesteśmy w tym samym wieku. I no. Ej, dobra, kto tych kos... A, to ja, dobra, nieważne.
Różnica jest miesiącowa, kurwa.
Ja jestem na miesiące starszy.
Nieprawda.
Jak nie? Z jakiego miesiąca jesteś?
A no a ty z jakiego jesteś?
Z lipca.
Ja jestem z sierpnia.
Pierdol się. Nie jesteś. Ściemniasz, oszukujesz. Ty całe życie byłeś oszustem.
Spierdalaj <laughs> na szap.
No.
Jest to nieprawda. Chyba.
Nie no, widzowie. Następny odcinek wyprowadzam się od tego chama. Kosa z ziutkiem.
No gdzie pójdziesz, co najwyżej do Stacha pod most.
Założę firmę usługową.
<laughs>
Będę usługowo robił ci na złość.
Firma lodziarnia, dobre usługi.
O tyż, jadę na pole, normalnie masz pierdziel.
<laughs>
Może brat, ale dam jak obcemu.
Tak, tak się skończy jak na tej imprezie, dostaniesz ten limo, walniesz na łeb i tyle się skończy i z tego nic ci nie wyjdzie.
Czekaj, bo prawie w kostkę wjechałem.
I tak to się skończy.
Dobra, odezwał się. Weź, nie denerwuj mnie.
<laughs>
Ty byś się umył, a nie się na wodę patrzysz, się wycierasz.
Powiedział ten, co w kabinie też mu się wali i jeż.
No dobra, no, ale ja chociaż jak do domu wrócę, to ja wiem, do czego wanna służy. Ja nie myślę, że to takie duże poidełko.
Od kiedy Van? Ty zawsze do kibla szłeś.
A co masz w kiblu? Wannę?
<laughs> No problem jest taki, że ty do ZS-u szłeś się myć.
A podglądałeś mnie? Skąd takie informacje masz? Co, chciałeś zobaczyć bydlaka?
Problem jest taki... Nie. Nie, problem jest taki, że za każdym razem jak kurwa szliśmy do kibla, to...
Ej, ja tu chyba muszę plus 16 założyć, bo to...
<laughs> To ty kurwa spuszczałeś wodę za każdym razem. Mówię, co jest grane? Ty takie zatwardzenie masz, czy co, że tyle razy wodę spuszczasz? A ty zapomniałeś, że ty się w spódce myjesz, kurwa, taki.
Dobra. Za to ty bardzo szybko się spuszczysz, tak?
Co?
<laughs> Ej, zapomniałem, że moje filmy to dzieci oglądają, nie?
<laughs>
Trochę przypomnę.
No, no widać, takie dziecko jak ty nie powinno takich rzeczy oglądać. No widzisz.
O ty... Nie, nie denerwuj mnie. Nie no.
<laughs>
Widzowie, piszcie zgłoszenia do współprowadzącego tej serii na ziutek.toham@gmail.com.
<laughs>
Nie no, w mniej więcej Ignacego można było zmienić, to ciebie też zmienię.
<laughs> A ty czego tu robisz, co?
No bo skończyłem pole, to robię drogę, ja widzisz, ja się nie opierniczam tak jak ty.
No powiedział to kurwa, jak sobie teraz cię skasuję, to zobaczysz jak boksera.
Tylko, a ty masz tylko te swoje, masz tylko te, powiedział, powiedział. Weź zmień tekst, bo już się nudny robisz.
Kurna mać, zaraz ci z tego schedera zapieprzę, nie będzie mi szkoda.
Ale tu już widzę, że kończysz, to dobra, to chociaż tyle. Nie będę musiał na twój piękny ryj patrzeć. Jedź. Najlepiej nie wracaj.
Spoko. Jakby to kluczyki od domu zabieram.
Tylko po ciapka wróć.
<laughs>
Dobra. Ja se poradzę. O.
Jak ty prasujesz, kurw. Stój.
Czekaj, stój, stój,
Stój. Bo cię zaraz tym picnę, to zaraz zobaczysz, gdzie raki zimują.
Muszę ciapkę przestawić sobie.
Stój.
Czekaj. Mamy 21 minut, więc w sumie to zaraz będę kończył. Doprasuję tutaj sobie za odcinkiem, a Ziutek pojedzie ten. Ej, chcesz sobie zacząć odcinek od tego momentu, że ja skończę, ty zaczniesz? To by było takie imersyjnie.
Jak najbardziej. Nara, chamie.
Siema. Dobra, ja się z wami, widzowie, żegnam i zapraszam do tego chama na odcinek.
To jest cham, kurwa.
Dobra, pożegnałbyś się.
Nara. Nara.
Siema.